Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Spichris. W tym odcinku powiem Wam coś, co dla mnie jest oczywiste, dla kogoś może się takie oczywiste nie wydawać, ewentualnie myśli, że tutaj wszystko można kupić, albo właściwie, że wszystko to jest dostępne tylko w sklepie premium i tam trzeba się udać, jak coś nowego chcemy. Otóż oczywiście nie, bo jeżeli chcemy jakiegoś nowego potomka, a to przede wszystkim o to chodzi, żeby ich tutaj zdobywać, rozwijać, no to wiadomo, oczywiście możemy sobie przejść do sklepu, wydać trochę mamony, kupić sobie jakiegoś doskonałego potomka, nie wiem, wizji jakąś tam na przykład, w całym zestawie od razu, nawet nie, czemu nie? Można zwykłego, też czemu nie? Mamy kasiorę, kupujemy, jak nie mamy kasiory, to ładujemy. Oczywiście mówię o kasiorze w grze, ładujemy wtedy zwykłą kasiorą, taką prawdziwą, kupujemy, nie ma problemu, doskonałego, nie ma problemu. No ale mamy tutaj też taką panią Nice.
Now what do you want?
I oczywiście ona zajmuje się badaniami.
Go on, I'm waiting.
I tutaj u niej przecież możemy sobie takich potomków badać. Tylko pytanie, jak to zrobić? No, jak, no to farmić, farmić, farmić i jeszcze raz farmić. Jeżeli ktoś grał Warframe'a, dajmy na to, to na pewno zna dobrze tą mechanikę. Musimy mieć sporo rzeczy, które są wymagane do tego, żeby go stworzyć. W ogóle samo jego wybadanie to jest jeden dzień, 12 godzin, sporo. Ale jeżeli chcemy się posuwać dalej w tej grze, to tak naprawdę musimy zdobywać nowych potomków koniecznie, bo inaczej po prostu staniemy z rozwojem w miejscu. Konkretnie z rangą mistrzowską staniemy w miejscu. Nie będziemy jej dalej rozwijać, a ona jest potrzebna do tego, żeby udoskonalać dowolnego z naszych już zdobytych potomków. I teraz tak, mamy takiego typa sobie tutaj. Doskonały lepik. I materiały do badań mamy. Wzmocnienie komórki nam potrzebne jest, stabilizator doskonałego lepika, katalizator spiralny i oczywiście kod doskonałego lepika. I teraz jeżeli tutaj wejdziemy sobie pod F-ką, bo jak tutaj najadę, to dodatkowe menu się pokazuje, materiały do badań. I przejdziemy sobie do badań, to oczywiście to znowu też wymaga czasu, to wybadanie tego. Czyli mamy czas badania, w przypadku 18 godzin, dodatkowo oczywiście koszt w naszych tutaj złotych monetach. I co nam potrzebne jest? Półtrwała plazma, flektoryt, podziałowa bateria plazmowa i schemat wzmocnionych komórek doskonałego lepika. I jeżeli teraz znowu tutaj kliknę F, czyli informację o pozyskiwaniu, to pokaże nam się miejscówki, z której to leci, czyli akurat Vespers, zwykłe Vespers, zwykła skrzynka z zasobami i zwykła skrzynka amunicyjna. Ona też jest tak naprawdę z zasobami, bo wystarczy to otwierać i będzie leciało. Flektoryt to samo. Podziałowa bateria plazmowa Tutaj już mamy jakąś misję i teraz jeżeli to klikniemy sobie, to proszę bardzo, pokaże nam się na przykład, którą misję robić, aby tutaj nam to poleciało. Ach, niepotrzebnie stąd wyszedłem.
Magisters are probably humanity's real hope, don't you think?
Jeszcze szybciutko wracam. Miałem tutaj tego lepika, niech będzie on dalej. No i oczywiście schemat wzmocnionych komórek. To akurat mamy po ukończeniu pustynia Agna, zwykły reaktor fuzyjny otchłani, cynoborowe pustkowia, tak? I tutaj musimy to zdobyć. Wzorzec materiału amorficznego 0,26 w tym przypadku. I tu mamy, co jest po ukończeniu. Pustynia Agna, zwykłe cynoborowe pustkowia, strategiczny posterunek wulgusów. Tutaj. I leci nam tam ten wzorzec materiału amorficznego 26, z którego nam to może polecieć. Ale co dalej z tym materiałem amorficznym? Jak już go mamy, ten materiał amorficzny, to go trzeba jakoś stamtąd z środka wydobyć. Po to się robi bossów i po to się robi... Nie wiem, gdzie by to pokazać, no w sumie to gdziekolwiek można to pokazać. I po to się robi tutaj misję w otchłani. Bo jak już zrobimy tę misję w otchłani, to nam się otwiera fragment tutaj otchłani, gdzie na koniec możemy sobie otwierać również nasze materiały amorficzne. Oprócz tego oczywiście, że możemy je otwierać pokonując bossów, ale jak zaraz Wam pokażę, tutaj bossowie nie mają opcji otworzenia wszystkich. Na przykład tutaj Grobołas ma dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę i wzorzec materiału amorficznego bany dodatkowo. Takie tam specjalne. Tak? Dwójka, trójka, czwórka, piątka. A tu już mamy dziewiątkę. Gdzieś tam już siekła szóstka, siódemka, ósemka, prawda? 9, 10, 11, 12. I teraz najpierw musimy właśnie wyfarmić ten wzorzec materiału amorficznego, czyli akurat w tym przypadku mam te dwa, czyli jedenastkę, dwunastkę, pokonać tego bossa, czy raczej to nie jest bossa, tylko kolosa. Następnie będę mógł otworzyć jeden taki materiał amorficzny, z którego jest szansa, że coś poleci, ale tylko jest szansa. To nie jest tak, że to zawsze poleci i Jest tylko szansa, czyli na przykład schemat katalizatora spiralnego Enza mamy 38%, tak? A tutaj na przykład z wzmocnionych komórek Gley też 38%, schemat odwróconego jakiegoś losu Grega 38%, ale na przykład schemat wzmocnionych komórek Lepika jest tylko 15%. Więc jeżeli mamy pecha, to naprawdę długo możemy próbować to zdobyć. No ale no, jeżeli chcemy coś mieć za darmo, no to niestety musimy poświęcić tutaj ten nasz czas. On oczywiście jest sporo warty dla nas, ale nie musimy płacić naszą gotówką. Oczywiście przy odrobinie szczęścia może polecić za pierwszym, drugim czy trzecim razem, ale nie ma się co na to tak nastawiać, że o, pójdę i poleci. Szkoda, że w grze nie ma jeszcze możliwości jakiegoś handlu czy sklepiku jakiegoś, gdzie można by się tymi przedmiotami wymieniać, bo wyfarmienie tego wszystkiego zajmie w chorobę czasu. No ale to właśnie chyba po to jest tak zrobione, żeby wyciągnąć od nas tą kasę, żebyśmy nie musieli tego długo farmić, tylko kurde, no pograłbym sobie coś innym, to se kupię, nie? Tak to jest wymyślone. Tutaj przy okazji jeszcze, jak jestem przy tych kolosach, to może powiem o jednej ważnej rzeczy, na którą rzadko w sumie ktoś tam sobie zerka. Tutaj te kolosy mają takie słabe punkty, zniszczalne części i usuwalne części, tak? I one mają tu takie znaczki, jak widzicie. Czy jakiś pokazać inny, który będzie miał... O, właśnie, ten już ma inny tutaj te znaczki. Ten ma jakieś inne znaczki, ten ma w ogóle dwa rodzaje. O co chodzi? O co chodzi? Chodzi o typ obrażeń. Rodzaj słabego punktu. Przeszywanie nam tutaj jest potrzebne. Tutaj rozrywanie. Tutaj też rozrywanie. Tutaj potrzebne jest miażdżenie i przeszywanie. No i teraz skąd my mamy wiedzieć, który to rodzaj obrażeń zadaje nasza jakaś tam broń? To, żeby sprawdzić, wystarczy najechać na naszą broń. Wyświetli nam się tutaj jej opis. Mamy tu w tym moim przypadku jest 60 poziom, burzowa klatka, pistolet maszynowy. I przy pistolecie maszynowym obok, widzicie, jest znaczek. Jest znaczek rodzaju obrażeń. Tak samo jeżeli najadę tutaj niżej, proszę bardzo, karabin zwiadowczy i jest znaczek, jakiego rodzaju obrażenia to zadaje i jest strzelba. I tutaj w ogóle, jeżeli na jakąkolwiek broń sobie najedziecie, to oczywiście poda wam typ, rodzaj tych obrażeń. Na przykład tutaj mamy ten karabin laserowy, ma przeszywające te obrażenia. Jeżeli tutaj jeszcze raz wejdę może na tych kolosów, jest potrzebne przeszywające. Proszę bardzo. Rodzaj słabego punktu, przeszywanie.
I tak to mniej więcej wygląda, czyli możemy mieć za darmo wszystko, znaczy wszystko.
Oh, the special human child.
Możemy mieć za darmo wszystkich potomków na pewno, znaczy nie tylko potomków, broń farmimy w ten sam sposób, jeśli chodzi o doskonałą broń.
What do you need?
To jest ten sam schemat, czyli mamy jakiś czas badań, koszt badań i materiały do badań, które należy zdobyć. Ja mi się gdzieś tam udało przez przypadek zdobyć schemat kawałeczków, ale na przykład nanorurki kawałeczków jeszcze nie mam. I żeby zdobyć ten schemat, to musiałbym tutaj zrobić przedmioty potrzebne do bitwy przechwycenia. Zwykły wybranka śmierci, wzorzec materiału amorficznego 22 i po ukończeniu Vesper zwykły reaktor fuzyjny otchłani, utracony magazyn, czyli to, co mówiłem. Tutaj sobie to robimy, tutaj gdzieś tam możemy sobie to jakieś rzeczy dodatkowo otwierać. Tu zdobywamy 14. Gdzieś tam sobie to później otwieramy. Nie wiem, czy coś jeszcze dodać, dopowiedzieć. Myślę, że temat w miarę wyczerpałem. Bardzo proste jest to po chwili do ogarnięcia. Jeżeli się na czymś skupimy, bez problemu możemy sobie to później właśnie tutaj. Na przykład ja mam tutaj zaznaczoną boską karę do śledzenia. Można cokolwiek sobie zaznaczyć, że chcemy sobie śledzić. Nie ma tutaj jakiegoś tam problemu z tym. Tutaj, jeżeli klikniemy o informację na przykład o pozyskiwaniu, no to tego nie ma, bo to trzeba tylko i wyłącznie zbadać. Natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy, to już jak najbardziej. Zobaczcie, że tutaj nie ma akurat możliwości śledzenia tego, no bo tego się nie da gdzieś tam zdobyć, ale na przykład podziałowa bateria plazmowa, mogę sobie włączyć śledzenie tego zasobu. Proszę bardzo. Pojawi mi się od razu ten główny, że to jest wzmocnienie komórki doskonałego lipika, ale szukam akurat podziałowej baterii. Oczywiście można to sobie wyłączyć. Można sobie to podejrzeć, przejrzeć. No cóż, życzę powodzenia w farmie, oby wam te wszystkie rzeczy leciały maksymalnie po kilku misjach, żebyście nie musieli tego powtarzać nie wiadomo ile razy. Gdyby jeszcze jakieś były pytania, czy byłyby rzeczy jakieś niejasne, czy w tym filmie, czy w ogóle w grze, gdybyście coś chcieli, aby wam wytłumaczyć, pokazać, piszcie, pytajcie. Jeżeli będę znał odpowiedź, to postaram się na nią jak najszybciej odpowiedzieć, ewentualnie zamieścić jakiś film, który to może jakoś dokładniej wyjaśni. To tyle z mojej strony w tym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!